Znajdujemy się w Kuleszach Kościelnych, w gminie Kulesze Kościelne. Jesteśmy na polu. Właśnie kończą się żniwa. Jak widać, zboże jest suchutkie. Więc zapraszamy wszystkich w najbliższą niedzielę 14 sierpnia do Kulesz Kościelnych na dożynki gminne i festyn Świętego Bartłomieja. Mamy przygotowaną masę atrakcji. Zaczniemy mszą dożynkową o godzinie 12 w kościele parafialnym. Później przejdziemy z wieńcem dożynkowym na plac gminny za kościołem, gdzie będą przygotowane stoiska m.in. Ministerstwa Rolnictwa, które objęło honorowym patronatem nasz festyn, kół gospodyń wiejskich, będą występy dzieci i młodzieży, zespołów lokalnych, także masa atrakcji, każdy znajdzie coś dla siebie. Kończymy żniwa i zapraszamy do Kulesz Kościelnych.